Siedem ogrodowych gadżetów z drukarki trzy D. Ptaszek, do którego wlejecie sobie wodę, wsadzicie go w doniczkę i nie będziecie musieli pamiętać o tym, żeby podlewać wasze kwiatki. Drukuje się dwie godziny pięćdziesiąt minut, a koszt filamentu to cztery pięćdziesiąt sześć. Zbierak do kupy. Jeżeli macie więc psa albo kota, to jest to dla Was niezbędne. Drukuje się cztery godziny, a koszt filamentu to niecałe dziewięć złotych. Niezbędnik każdego ogrodnika, czyli motyka, widły, szpadelek i łopatka. Drukuje się to dziesięć godzin, koszt filamentu to dwadzieścia pięć złotych, no i macie jeszcze taki wieszaczek. Uchwyt na szlauch. Tutaj go sobie powiesicie na górze, zamontujecie wszystkie przejściówki, no i jeszcze możecie powiesić końcówki. Drukuje się dziewięć godzin dwadzieścia minut, a koszt filamentu to czterdzieści sześć złotych. Najsprytniejszy gadżet, bo ze zwykłej butelki możecie zrobić sobie konewkę. Drukuje się dwie godziny dwadzieścia pięć minut, a koszt filamentu to siedem złotych. Tryskacz. Tutaj podłączacie sobie szlauch, woda leci i jest rozlewana po całym waszym ogrodzie. Wydrukujecie go w dwie godziny, a koszt filamentu to sześć złotych. Zestaw do rozsadzania. Możecie już wyrzucić wszystkie plastikowe kubeczki i wydrukować sobie po prostu coś takiego. Tutaj wsadzacie ziemię i nasionka, na spód wlewacie wodę i nie musicie się martwić o podlewanie. Drukuje się to dziesięć godzin, a koszt filamentu to dwadzieścia siedem złotych.